Dobre. No pancia potrzyma miseczkę, tak. Widzisz, i marcheweczka, i buraczki, i rybka. No, tak będziemy dziecko karmić, nie? No, potrzymaj. Pięknie, Majusia wszystko zjadła, no. Pięknie, grzeczny piesek. To jest obiad, powiedz. No, <laughs> a nosek jaki? Jeszcze byś zjadła? Starczy. No już wylizałaś miseczkę do cna. Jeszcze nosek se wyliż. Dobre było? Pokaż, jakie dobre. Maja. Proszę, jak pięknie dziecko zjadło, aż miło na sercu. <laughs> Takie było dobre. A nie tam gluty, nie? Koniec z glutami. Tak, kochane dziecko zjadło. Podziękuję mamuni. Nie, nie,